Akcja! No.
Jestem gotowy, Bąbelku. Czekam na znak.
Pete, gdy powiem akcja, ty musisz zrobić coś nadzwyczajnego.
Pamiętam, jak kiedyś razem z Chyżym zrobiliśmy sobie taki wyścig parowozów. Zaraz, kiedy to było? Przypomnij mi się.
Tu też nic się nie dzieje.
Cześć, Brunek. Możesz mnie sfilmować?
Najpierw sfilmuj mnie.
Przepraszam.
Najpierw
Halo!
Nie!
Słyszycie mnie?
Nic z tego!
Przepraszam.
Już możesz zaczynać.
Uwaga!
Nutka!
Uff, cud, że się nic nie stało.
Tak mi przykro. Nic ci nie jest?
Patrzę, patrzę, patrzę. Nie, wszystko jest w najlepszym porządku. O, a, czy to kamera? Ho, ho, ho.
Doskonale.
Cisza na planie. Akcja! Akcja!
Rety.
Lepiej już pójdę.
Zbieram śmieci dziś od rana. Zbierać śmieci fajnie jest!
O, Zosiu, czy mogę cię sfilmować? Robię film dla pani burmistrz o Stacyjkowie.
No oczywiście, że możesz. Niech żyje stacyjkowo! Gotowe!
O, co za patelnia. Dziś na moim dachu możesz usmażyć jajecznicę.
Tak, naprawdę zrobiło się gorąco.
Pamiętam takie lato, kiedy słońce nagrzało wodę w wieży wodnej tak mocno, że aż się zagotowała. W powietrze buchały kłęby pary jak z komina.
Coś ty!
O tak, widać je było z bardzo daleka.
Liczę na waszą obecność wieczorem na pokazie.
Ja będę na pewno.
Występuję dzisiaj w prezentacji najgorętszego wagonu sezonu.
Super! Powodzenia!
Będę ci kibicował.
Co za klasa. O, wow. Mój występ będzie jak nic gwoździem pokazu.
Może pokażą tę nową lokomotywę 330.
Tylko się nie spóźnij, jeśli chcesz mieć dobre miejsce.
O, zaraz tam pojadę.
Hugo!
A?
Skocz proszę do magazynów po części. To pilne.
Dobra, już się robi.
<laughs> Co za pech, ale ciesz się, że nie wysłał cię do Trąbkowa.
Ciekawe, kto będzie atrakcją wieczoru.
Może ten wagon samowyładowczy. Wszystko robi sam.
<laughs> Albo piękny, nowoczesny wagon pasażerski.
Albo na przykład wagon tak ciężki, że tylko silna lokomotywa da mu radę. Taka jak ja.
<laughs> No jasne.
Dobrze, Kaju.
To naprawdę ekscytujące. Jeszcze nigdy nie byłam modelką.
Cóż, chętnie udzielę ci paru rad.
Hektor, nareszcie się pokazałeś. Znów się spóźniłeś na trening, a my tu działamy od rana.
Ja nie muszę trenować. Mam wrodzony talent. <clears throat> A gdzie jest reżyser?
Och, to było super, Kaju. Olgo, cudownie, skarbie.
Ty jesteś reżyserem?
Tak, a ty w tej chwili bierz się do roboty.
Ale tam nic nie ma.
Ja też tam nic nie widzę.
Właśnie, tylko same liście.
Wytężcie wzrok.
Nic, żadnych zwierząt.
O, jaszczurka!
Ojej!
Skąd ona się tam wzięła?
Siedziała na liściu przez cały czas. Ty jej nie widziałeś, bo była zakamuflowana.
O raju! Co to znaczy?
Kamuflaż? Jaszczurka jest zielona, więc wśród liści i trawy staje się niemal niewidoczna.
To spryciara.
Na dzisiejszej lekcji, ciuchciaki, będziecie się uczyć sztuki kamuflażu.
Naprawdę? A po co?
Żebyście się mogli bezpiecznie zbliżyć do dzikich zwierząt podczas treningu w parku safari.
Ciuchciastycznie!
Super!
Perfekto! Będę najlepiej zakamuflowaną ciuchcią na świecie. Ale ta wielka siatka wcale mnie nie zasłania.
Zasłoni, gdy w nią powtykasz liście.
Perfekto!
Liście? Nie mogę dosięgnąć.
Nie martw się, pomogę ci, a potem ty mnie.
Ciuchciastycznie! Dzięki, Brunek.
O, tutaj na pewno są liście. Wystarczy, że się nimi obsypię i wtopię się w tło jak jaszczurka.
Co tam u ciebie, Wacusiu?
Och, nadal mnie widać?
Ej, to z daleka. Co dziś porabiasz?
Staram się wtopić w tło, żeby móc podejść bliżej do zwierząt w parku.
Mnie nigdy nie był potrzebny kamuflaż. Zwierzęta zawsze mi ufały.
O rety! Gru, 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 gru!
Do zobaczenia, Wilson.
Gru! Kto tu jest?
No my, a kto inny? Pośpiesz się, zaraz zacznie się trening.
Na świst pary gadające
Zwłaszcza ta dojrzała.
Wilson, do czego ci te dynie?
Frostini robi lody dyniowe na dzisiejszy kiermasz dyni. Super, hiper!
Pomożemy ci.
Dzięki, ale Frostini ma tylko jednego asystenta. Dynia jest w smaku doskonała.
Dalej, Buczek, zbieramy się.
Ale dokąd?
Do Frostiniego, może on coś dla nas znajdzie.
O, ta jest ogromna. Nutka i Buczek do pomocy! Zwłaszcza ta dojrzała. Świetna robota, Wilson! A teraz prosto do wytwórni lodów. Dynia jest w smaku doskonała, zwłaszcza ta dojrzała. <laughs> Wilson dostawca doskonały. A wy co tu robicie?
Nutka i Buczek są moimi nowymi pomocnikami.
Co?
A możemy popatrzeć, jak robisz lody?
Frostini jest strasznie zajęty. Oczywiście, że...
Tak.
Hurra!
Jak to?
Ucierać. Miąższ z owoców miesza się ze śmietanką i delikatnie uciera, aż będzie leciutki niczym puch. Masę rozlewa się do pudełek. Start! Napełnić. Zamknąć.
A co dzieje się dalej?
Pierwszy asystent Frostiniego zabiera lody do miasteczka.
O, Wilson! Widzę, że zapomniałeś o najważniejszym etapie produkcji. Ruszajcie za mną!
A następna para to Koko
Ciuchciastycznie!
oraz Wilson.
Uhu! Perfekto!
Więc my będziemy razem, Hugo.
To świetnie.
I to już wszystkie pary na dzisiejsze mistrzostwa tandemów w Berka.
Powodzenia, ciuchcie, przyda wam się.
Wilson i Koko zawsze wygrywają.
Tak, bo jesteśmy najlepszym tandemem na świecie.
Koko i Wilson na trening sztormowy.
No nie, ale nam się trafiło.
A co będzie z zawodami?
Uff, to jednak mamy jakieś szanse.
Brunek, pierwsza zasada zawodów tandemów, musimy współpracować.
Ojej, myślałem, że jedziesz za mną.
Nie, ty jedziesz za mną. Dobra, jeszcze raz.
To niechcący.
Ale my musimy jeszcze ćwiczyć na dzisiejsze zawody.
No cóż, jeżeli zaliczycie pomyślnie kilka etapów, wypuszczę was wcześniej.
Perfekto! Dzięki!
Symulatorze, huragan na poziomie 6, proszę.
Przyjęłam.
Zajrzę tu do was trochę później.
Można by przeskoczyć kilka poziomów, żeby zyskać na czasie.
Doskonały pomysł! W symulatorze huragan poziom 20.
Przyjęłam.
Obniż go! Słyszałeś? Obniż go! Wilson, obniż poziom!
Podnieść poziom? Nie ma sprawy! Symulatorze, daj nam 30.
Poziom 30.
O nie! Pomyłka! Stój!
Zatrzymuję!
Koko?
Dzięki, że przyjechaliście. To ciężka robota nawet dla takiej silnej ciuchci jak ja.
Nie ma sprawy.
Nutko, nie powinnaś tu być! Ała!
Wilson, ratuj mnie! Zosia, zostaw Nutkę w spokoju.
Nie, ona jest gwiazdką! Ojej!
Co wy robicie?
Puszczaj!
Dość!
Och nie! Nutko! Cześć, Emilko!
Słoneczka i gwiazdki nie mogą ze sobą rozmawiać.
Jesteśmy przyjaciółmi, to jak to tak?
Właśnie.
Nutko? Nutko! Tutaj jestem. Jesteś cała? Tak, cała i zdrowa. Och, Nutko, tak mi przykro. To wszystko dlatego, że chciałam cię oderwać od Buczka. Te twoje reguły o gwiazdkach i słoneczkach są do niczego. Masz rację. Koniec z regułami.
Ach, teraz oba tory są zablokowane.
Zaraz! Jest nowa reguła.
No nie.
Gwiazdki i słoneczka pracują razem. Pchać! To działa!
Tak!
Dobrze. Pchać dalej! Na lewo! Jeszcze troszkę! Trochę w prawo. O! Teraz wszyscy razem! 3, 2, 1 i pchać! Pozbyliśmy się głazu!
Tak! Niech żyje
współpraca! Jest tylko jeden klub, do którego chcę należeć. To Klub Przyjaciół!
Pani burmistrz!
Jak się masz?
Będę dziś panią woził. Proszę wsiadać. A niech to wagon! Gotowy.
Nigdy się nie dowie.
Dzięki, odwdzięczę się.
O, zaczekajcie chwilę. Chciałam wam tylko powiedzieć, że zachowaliście się wobec Wilsona jak prawdziwi przyjaciele.
Dzięki, Wiolu.
Naprawdę jestem z was dumna. Dlatego postanowiłam wam przyznać złote koło.
Złote koło!
Super, hiper!
Spójrzcie proszę na tablicę. Moje gratulacje, Nutko i Buczku.
Hurra!
Na świst pary jest wam potrzebne jeszcze jedno.
Jak to? Do czego?
Żeby dostać premię od Wioli.
Jaką premię?
<laughs> To wielka niespodzianka.
A, uwielbiam niespodzianki.
Każdy je lubi.
To kwestia czasu. Uda wam się. Na razie.
Chcę moje złote koło już teraz. Chodź, Buczek, zaraz zobaczymy, co da się zrobić.
Dobrze dziś wyglądasz.
Dziękuję, dziękuję. Nie ma to jak poranny prysznic.
Co możemy zrobić, żeby zdobyć to drugie koło?
Właśnie nie wiem. Zwykle się je zdobywa zupełnie niespodziewanie.
Tak?
O, już wiem. Brunek nam podpowie.
Możecie zdobyć złote koło za to, że posprzątacie, pomożecie komuś albo się czegoś nauczycie.
Za sprzątanie też? Jedziemy po miotły.
<laughs> Nie chodzi o zwykłe sprzątanie, tylko o pomoc komuś, kto nawet was o to nie prosi.
No chodź, może się do czegoś przydamy.
Zaczynamy! Stacyjkowo! Ciuchcią tu jest każdy z nas.
Po szynach tras
gnamy w dal. Zdążyć na czas pasażerów wieść. Taki jest nasz każdy dzień. Po torach szóst. Więc koła.